Cześć, ja jestem Mikuna i witam Was na moim kanale. Miałem się pojawić tutaj jeszcze w tym roku, tak jak obiecywałem, i jestem. Pod jednym z moich filmów pojawił się taki komentarz, na który oczywiście odpowiedziałem, więc jestem. Co roku mamy w domu piękne choinki. Oczywiście ja bym chciał też mieć swoją własną, ale nie będzie to zwykła choinka. Będzie to choinka taka, która zostanie ze mną na znacznie dłużej niż święta i powiedzmy ten tydzień po świętach, bo to nie będzie zwykła choinka, tylko choinka z dykty, kleju, rzepu, rzepa? Jak się mówi, rzepa czy rzepu? Był taki gościu rzepa, no to z rzepa.
Kalarepa.
<laughs> I oczywiście użyję jeszcze fajnych innych składników, ale za chwilkę je zobaczycie. Mniej więcej dwa lata temu kupiłem u Black White'a klawiaturę z myszką. To był taki, wiecie, zestaw klawiatury, która jest niby mechaniczną, ale tak naprawdę jest hybrydówką, czyli klawiaturą membranową, która w rzeczywistości, inaczej, w rzeczywistości jest klawiaturą membranową, ale udaje klawiaturę mechaniczną. Gdybym chciał swoją choinkę zrobić z takiej klawiatury, to musiałbym wydać na nią pięć razy dwieście tysiąc złotych plus dwa razy dwieście tysiąc czterysta złotych, czyli kupa kasy. I chciałbym zrobić to mimo wszystko troszeczkę taniej. I dlatego też znalazłem fajną klawiaturę, która jest nieco tańsza, bo to jest Cougar Vantar, który kosztuje sto trzydzieści dziewięć złotych i będzie idealnym produktem, a raczej idealną klawiaturą do mojej choinki. Głównymi składnikami będzie siedem klawiatur, już je wyciągam. Na samym czubku wyląduje to, czyli bungee. To jest specjalna wyżynarka, którą pokroję tą oto płytę pilśniową. To jest płyta pilśniowa? Jakaś płyta.
Ja nie mam mieć.
Mam też dwa banany. Dodatkowo jeszcze taker, żeby złapać wszystko razem ze sobą. Taśma, sznurek.
Idealne tło.
To tło idealne. I te wszystkie klawiatury, żeby właśnie z nich stworzyć najładniejszą choinkę w moim domu. Bierzmy się do roboty. Na samym początku muszę powyciągać wszystkie klawiatury i poustawiać je tutaj na tej dykcie, która leży na dole. I najlepiej zacząć od samej góry, żeby uformować koronę drzewa. A ta klawiatura jest nożycowa i jest bardzo niskoprofilowa. Czyli taka, wiecie, klawiatura, która wygląda jak klawiatura z laptopa, ale jest jedna różnica, ona jest mimo wszystko troszkę grubsza i jest jeszcze jedna rzecz, ma fajne oświetlenie R G B, które możecie sobie zmieniać dowolnie, nawet podłączając ją wyłącznie do zasilacza albo powerbanka. Ziemniak, jakbyś mi przyszedł pomóc wypakować je wszystkie i byśmy je poukładali już w ten, wiesz, konkretny wzór i też dopasujemy, w którym miejscu ma ich kabel.
To jest najśmieszniejsze, jak Mikuna pierwszy raz przyszedł tutaj ze wszystkimi, o dziękuję, ze wszystkimi klawiaturami, to ja nie, nie mogłem się powstrzymać.
Przerwała się. Po prostu są dobrze zapakowane.
Pierwszy raz jak Mikuna wszystkie przyniósł klawiatury, to ja mu powiedziałem, ej stary, ja sobie jedno mogę odpakować. On mówi, dobra, wiesz, odpakowałem i naprawdę to są wygodne klawiatury.
Jakbym miał w tym momencie robić takie eleganckie, minimalistyczne stanowisko, które by miało być przeznaczone, nie wiem, dla gości. Na zasadzie, ej, to jest dobre, bo popatrz się, puszczasz sobie zasilanie.
A w sensie dla gości, dla kogoś, kto jest takim fajnym gościem, czy dla wszystkich gości?
Nie, to na zasadzie takie nieużyteczne, tylko takie w tle na przykład, które by miało być, to podłączasz to do zasilania, podpinasz LEDy w kompie, żeby się świeciły cały czas, wszystko ci świeci, a nie musisz mieć odpalonego kompa.
To jest wygodne. Wracając do ustawienia podświetlenia w tej klawiaturze, naciskacie sobie F N-kę i jedziecie tutaj po kolei po numerkach i wam się zmienia tryb świecenia. Tutaj możecie zmienić jeszcze poziom natężenia światła i to, czy w ogóle świeci, czy nie. Proste, nie potrzebujesz aplikacji, możesz sobie po prostu korzystać z niej i bawić się podświetleniem, nawet jak nie jest podłączona do komputera, tylko do powerbanka. Tutaj jest coś, projekt czegoś fajnego, co się pojawi też u Ziemniaka na kanale. Oczywiście Ziemniak robi to nie sam, tylko robi to z Adamem, którego serdecznie pozdrawiam. Wiecie, że jest tak z powerbankami, że jak podłączacie wiele powerbanków do klawiatury tej właśnie, albo do jakiegoś urządzenia, które pobiera niskie napięcie, to większość tych powerbanków się wyłącza. I co ciekawe, dużo powerbanków z marki Xiaomi nie wyłącza się, nawet przy niskim napięciu. Więc wtedy idealnie się nadają do takich rzeczy.
Przerwaliśmy trochę, ale jesteśmy do was z powrotem. Ja miałem kiedyś klawiaturę tego typu, czykletową to się chyba nazywa, czy wyspowa się ona nazywa, czyli pomiędzy przyciskami masz po prostu takie przerwy. Ja miałem kiedyś taką klawiaturę, której korzystałem przez bardzo długi czas. Kupiłem ich chyba z cztery sztuki łącznie, bo tyle załatwiłem. I co jest najfajniejsze?
Tej znanej firmy takiej, co kojarzę.
Tak, ale wiesz, jaki jest plus takiej klawiatury największy?
<laughs>
Ona jest płaska, więc jak bierzesz szmatkę, przecierasz, masz od razu czystą.
Od razu przecierasz. Ale to tak samo jak wszystkie laptopy, które mają tego typu właśnie klawiaturę. Też łatwo, tylko trzeba go wcześniej wyłączyć.
Przy okazji podłączyliśmy wszystko do huba i wszystko huba i ba działa.
Huba działa, ale ogólnie rzecz biorąc widzicie, że jest taki brzydki pająk w tym momencie, tak.
Ty, ale czekaj, czekaj, nie, jedna rzecz. Ty mówiłeś, że masz siedem klawiatur, to jest siedmioportowy hub, tak?
No. Tak.
Ale ma dwa porty do ładowania jeszcze, wiesz o tym?
Wiecie co, bo ogólnie rzecz biorąc tutaj widzicie leży bungee i bungee ma służyć jako ta gwiazda na górze, na górze choinki. No i w sumie miałem problem, bo nie wiedziałem, gdzie podłączę, a tu się okazuje, że są dwa dodatkowe porty.
Ty jeszcze będziesz mógł sobie telefon ładować z choinki.
Albo do kolejnej od razu podłączyć.
Albo prezent. Ty, dwie choinki można złączyć.
No.
Zrobimy to?
Trzeba będzie.
Stykniemy się?
Albo dwustronną, <laughs> dwustronną choinkę. Ja myślę, że trzeba odrysować i po prostu wziąć się za kolejną część roboty.
Stykniemy się końcówkami mocy.
Na samym szczycie jest oczywiście miejsce na moje bungee, ale jeszcze tutaj wcześniej, na samym brzegu będą takie kółeczka małe, zrobione oczywiście wiertłem, bo pod spodem znajdzie się deseczka, która będzie dodatkowo trzymała konstrukcję mojej choinki. I ogólnie rzecz biorąc, tutaj znajdzie się ten sznurek. Nie wiem, czy już o nim wspominałem, ale ten sznurek będzie przepleciony i dzięki temu choinka będzie się trzymała w dwóch miejscach na sznurku. Będziemy ciąć płytę tym oto dziwnym urządzeniem. Kupiłem na promocji.
No ja nie wiem jak sąsiedzi, ale ładnie to wygląda.
Nie, najlepiej byłoby tak jak chyba ty wpadłeś w sumie na pomysł, bo ja myślałem o taśmie klejącej dwustronnej, którą w sumie dziś posiałem. O, jest za mną taśma klejąca dwustronna. Ja myślałem o tej taśmie, a Ziemniak znacznie wcześniej kupił rzep dwustronny i w sumie do czego miałeś go wykorzystać?
Znaczy, ja bym zrobił tutaj pasek wzdłuż, bo zawsze masz możliwość odciągnięcia ją w ten sposób.
Mhm. Dobra. Co, łapać tak?
No łap, musimy się przekonać, czy w ogóle ten pomysł jest dobry.
Mocno trzyma ten klej, patrz. Kurczę, ale wiesz co jest najlepsze? Że ten klej naprawdę jest mocny. Myślałem, że ta taśma będzie miała taki delikatny, a on jest, mam wrażenie, że jest dwa razy mocniejszy niż ten na taśmie dwustronnej. Coś takiego.
Mhm.
Poczekaj, jak ta będzie tu, no to ta musi być gdzieś tu. No to koniec, już, nie, już tego nie poprawię.
No to zarąbiście, stary, jak dąb.
Myślę, że można oszczędniej te kawałki kłaść, nawet w czterech rogach.
Patrz, ile tego tam mamy.
Ja myślę, że będzie trzeba spróbować na kolejnym, żeby w czterech rogach zamontować tu kawałek, tu kawałek, tu kawałek i tu kawałek. A ta pierwsza niech tak zostanie. Tylko pytanie, czy kolejne ściągnę. <laughs> Nie dam rady.
No co, odkleja się?
Nie. Nie dam rady jej odczepić.
Serio?
<laughs> Spróbuj sam.
Dało radę.
Dało radę?
Chyba już poluzowałeś, ale no tu się... Heh! Genialne. Dobra, to trzeba to stary przy, przyczepić. To, ej, to ten klej się naprawdę dobrze trzyma.
Strasznie mocno się trzyma. Ja myślę, że te klawiatury to raczej nie, nie będą do odzysku, tylko zostaną na stałe już na tym.
Będziesz je co roku chować, wiesz... Oj, pobrudziłem.
<laughs> Dobra, to co? Dopasujemy. Wyceluj u siebie mniej więcej.
No coś takiego, zostało mi tak z centymetr wolnego.
Tak? Dobra.
Ja tutaj końcówki nie mają się stykać idealnie, nie?
Nie, to właśnie nawet jak będą jakieś tam małe odstępy, to w porządku, tylko bardziej byłbym za tym, żeby nie wychodzić za obrys tego, żeby jednak było wewnątrz. Tak myślę.
Zrobiłem strój na Halloween. B H P w trakcie pracy. Nie podajemy nożyczek tak, bo możemy komuś wybić oko. Nie podajemy też tak nożyczek, bo możemy kogoś pociąć, uciąć mu palec. Nożyczki najlepiej jest podawać następująco, więc proszę cię, Mikuna.
Dziękuję.
Tada! Tamta już ma, czyli trzecia ma, te mają, czyli zostały cztery. cztery razy cztery, szesnaście.
Czekaj, tu mamy cztery, mamy dwa. Myślę, że jest git.
Jest git, tu jest na tyle miejsca, żeby przyciągnąć te wszystkie przewody.
Teraz tą.
Nie sądziłem, że na święta będę ubierać choinkę w ten sposób.
Ale popatrz, w tym roku przynajmniej ubierałeś choinkę. Chociaż w zeszłym też. Powiem ci, że nie spodziewałem się, że to tyle czasu zabierze. I jeszcze jednej rzeczy się nie spodziewałem. Nie spodziewałem się, że to będzie męczące.
Ale nie ma, na YouTubie nie ma czegoś takiego jak czas wolny. Wstajesz rano, zaczynasz i jak kładziesz się spać, to jeszcze robisz.
Dobra. Jest! Idealnie, koniec.
Wiesz, jak to wygląda?
Kończymy.
Jakbyś robił sobie świątecznego pytonga.
<laughs> Nie, to jest świąteczna strzałka. Ponieważ nagrywanie filmów nie jest proste, więc nagranie oczywiście musiało się przerwać, ale niedługo kończymy, bo brakuje nam tylko jeszcze huba U S B, którego zamocujemy z tyłu. No i oczywiście czegoś na górze. Bungee, które będzie udawało gwiazdę betlejemską. Tu czy tu? A może tu?
Najpierw chciałem przykleić.
Może na środku bardziej. Trochę tu wyżej, żeby jeszcze te przewody później się naciągnęły.
To tymi przewodzikami w dół.
A może do góry, żeby się nie wypięły przez przypadek.
Dobra.
I jakbyś mógł mi pomóc podłączyć tą choinkę, bo już jest praktycznie gotowa, tylko samemu się ją trudno trzyma. Ziemniaku, czy możesz podejść, pomóc?
Idę.
Bardzo cię proszę. Tutaj jest przewód.
Lecę, pędzę.
Uwaga.
To jest mój hub.
To jest twój hub, tak.
Pamiętam. <laughs>
Yy, tu mam włącznik, patrz. Pod nogą od razu.
Ja mam tam za ścianą.
Dobra.
Uwaga! Czekaj, pomyliliśmy, korzeń wylądował na górze.
<laughs> Trzeba ją przeklikać. Nie.
Nie, piątka.
O, super.
Tak? I teraz wystarczy ją zaprogramować tutaj z piątką.
Dokładnie tak. Mój sposób na choinkę świąteczną myślę, że jest fajny, tylko że no niestety mimo wszystko zakładałem, że cena będzie trochę niższa. To jest troszkę ponad tysiąc złotych. Nie podoba ci się?
A nie, myślałem, że to jest do góry nogami.
Tak?
Nie, ja chcę odpalić klimat świąteczny.
<laughs> Klimat świąteczny? Ogólnie rzecz biorąc, cała choinka zostanie ze mną pewnie do nowego roku i będę używał jej jako takiego rekwizytu na paru streamach swoich, więc jeżeli chcecie ją widzieć czasami na, na jakimś kadrze u mnie, na streamie, to zapraszam do siebie na kanał. Wszystkie klawiatury dostałem od firmy Cougar Polska. Oczywiście na Cougar Polska zapraszam na ich fanpage. Bardzo dziękuję Ziemniakowi za pomoc w składaniu i za pomoc w cięciu. Adamowi też dziękuję, bo Adam też mi pomagał w tym wszystkim. Miłych, wesołych świąt. Zapomnieliśmy o najważniejszym, na górze. A ładnie wygląda, prawda?
Ale jest ciężka straszliwie.
Myślę, że na dwóch sznurkach będzie się trzymało.
Tylko takich porządnych sznurkach.
Tutaj.
Czy potrzymaj chwilę.
A one są do stu kilo. Było napisane, że to jest stukilowy.
To ten?
On jest do stu kilo?
On był z opakowania z etui do ukulele.
To bungee potrafi podnieść cały blat, oczywiście bez nóg. Sam blat położony na ziemi i przyczepione to bungee można podnieść razem z blatem.
To wiesz co, zrób inaczej.
Bo ono nie ma...
Zawieź na tym bungee całą choinkę.
Dobra. Myślę, że to tak ma być.
Wytniemy.
Ja myślę, że to byłoby na tyle. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie mojego filmu. Mam nadzieję, że rozbawiłem chociaż parę osób, albo Was wszystkich przynajmniej. I co? Do zobaczenia na następnym filmie.
Pada śnieg, dzwonią dzwonki sań, na niebie gwiazdka świeci sobie.
Pada śnieg, pada śnieg, wali granatami, a Mikołaj poszedł do domu. Do widzenia.
I ma choinkę z ledami.
Ale ta góra wygląda fajnie z tym.
To w ogóle bardzo fajnie wygląda. To jest taki... Canditi, chodź zobaczyć.
To może być też strzałka po prostu.